Mam tutaj ze sobą lunchboxy. Dwa. Duży lunchbox i mini lunchbox w cudnym masełkowym kolorze, który jest chyba najbardziej gorącym kolorem tego lata. Jest super popularny i pojawia się wszędzie. I dobrze, bo jest piękny. Mamy też dodatki do lunchboxów i jedzenie. Całość ta wynika z tego, że chcemy Wam pokazać, co tak w zasadzie można z tymi lunchboxami zrobić, co można do nich włożyć i jak można je zaaranżować tak, żeby były super śniadaniówkami. Dzięki temu Wy będziecie wiedzieć, jak o nich mówić, jak je reklamować, ale też będziecie mieli podpowiedź, jaką, jaki można stworzyć na przykład content na swoje media społecznościowe. Wiemy, że lunchboxy znacie, kochacie i korzystacie z nich, ale mamy jeszcze do nich coraz więcej dodatków i te dodatki nie do końca są jeszcze e, aż tak popularne, a szkoda, bo mają bardzo dużo fajnych cech i można je w bardzo dobry sposób e, wykorzystać. No to tak, co można zrobić z naszymi lunchboxami? I zacznę od mini lunchboxa. Popatrzcie, tu jest ta część, którą mamy na e, rzeczy, które nie powinny nam w żaden sposób wyciec. Tu mamy tą część, która nam się wygina od jabłka czy od innego owocu. My tutaj mamy dostępne jabłko i brzoskwinie. I tą część, która się rusza i przesuwa. I co można zrobić z takim lunchboxem i jak można go zapakować, żeby było e, fajnie, pożywnie, ciekawie i jak wykorzystać te inne elementy. E, tutaj zmieniliśmy trochę kadr, żebyście dobrze widzieli, co się pakuje do tego lunchboxa i jak to wygląda. I jak tak naprawdę mając do dyspozycji dwa pudełka, można zmieniać i przygotowywać pożywne posiłki dla e, naszych maluchów. No to zacznę od konkretu i naszym konkretem i daniem obiadowym będzie bajgiel. I w taki dzień i w taką pogodę jak tutaj, a za oknem jest koło trzydziestu stopni, taki bajgiel dość szybko stałby się mało atrakcyjny. Dzięki temu z dużego lunchboxa, który mamy jakby w zestawie, mamy w nim wkład chłodzący. Wrzucamy go do zamrażarki, mrozimy. Później taki wkład wkładamy do lunchboxa, przykrywamy klapeczką. Dzięki temu nie mamy tutaj problemu z tym, że jakby zimno nam za bardzo schłodzi jedzenie. I co? I mamy bajka. Mogę go wrzucić w ten sposób do lunchboxa i nic się zupełnie nie stanie. Natomiast po to, żeby nie mieć usmarowanych rączek i żeby się niczym nie przebrudzić, e, przychodzi nasz super kanapnik. I kanapnik jest rzeczą, którą możemy wykorzystywać na co najmniej dwa sposoby, bo możemy go wykorzystać albo w zestawie z lunchboxem po to, żeby właśnie mieć osobno oddzielone posiłki, ale też możemy go wykorzystać jako taką wielorazową, śliczną torebkę na jedzenie. Tutaj wchodzą na przykład super wrapy, naleśniki czy inne takie gotowe rzeczy. I bierzemy naszego bajgla ciach, pakujemy.
Do naszego kanapnika. Dzięki temu, że on jest elastyczny, to bardzo fajnie dopasuje się do kształtu. I widzicie, pół takiej dużej kanapki bez problemu nam się mieści i ten kanapnik po włożeniu tutaj pasuje nam do lunchboxa. Tu już wlałam jogurt, bo pokażę Wam, że ta kieszeń, która jest tutaj, jest faktycznie szczelna. I co? Dzisiaj dziecko ma ochotę na jabłko, to wybieramy jabłko. Jabłko mieści nam się tutaj, dzięki temu możemy przesunąć troszkę tą przegródkę i nie tracimy miejsca. W miejsce wolne możemy za to wrzucić na przykład zbożowe batoniki. Mamy coś jeszcze? Mamy tutaj jogurt, ale chcemy, żeby poza jogurtem na przykład dziecko zjadło trochę płatków, czy granoli, czy owsianki. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Możemy je wrzucić tutaj do tej kieszonki obok i na przykład wsypać trochę tej owsianki. Ciach. No ale co dziecko z tym zrobi, jak jogurt ma w jednej części, a owsiankę w drugiej? Żaden problem. b.box daje takie małe łyżeczki. One są w zestawie, w ogóle mamy trzy łyżeczki w trzech różnych kolorach i trzy widelczyki. I te łyżeczki, jak zwrócicie uwagę, mają takie zaokrąglone krawędzie, to są idealnie dopasowane krawędzie do krawędzi lunchboxa. W związku z tym, jak jemy, ja Wam to pokażę, to one idealnie tutaj, o, wygarną jakby końcówkę, że zjemy cały jogurt do końca. No i taki, taką łyżeczkę wrzucamy tutaj do naszej granoli i dzięki temu wiemy, że dziecko może sobie albo to miksować jak chce, albo zjeść jedno, a potem drugie, albo przerzucać. Chcemy, mamy na to inny pomysł, chcemy, żeby granola była gdzie indziej. Bardzo proszę, odpowiedzią są pudełka, e, które są w trzech różnych, e, jakby są w trzech kolorach i w, są w trzy pudełeczka w dwóch rozmiarach. Proszę bardzo, mniejsze będzie idealnie, bo granoli mamy trochę mniej. Przesypujemy ją i dorzucamy takie pudełeczko. To pudełko w ogóle mieści się w tych kieszonkach, więc śmiało można zrobić tak, że je uzupełniamy. Tutaj i w jednym, i w drugim lunchboxie mamy przegródkę. Ta przegródka jest wyciągalna w bardzo łatwy sposób. Wyciągamy ją, wkładamy. Jeżeli chcemy oddzielić dwie rzeczy, które inaczej smakują, to wtedy e, możemy ją zostawić, ale możemy ją wyjąć i wtedy mieścimy tutaj na przykład mniejszego banana, któremu odetniemy tą końcówkę. On, ten banan, bez problemu wyjdzie, wejdzie tutaj. Jak wyjmiemy jabłko, przegródkę, proszę bardzo, trochę większy banan, nie ma sprawy. Jakby te lunchboxy są zrobione tak, że naprawdę możemy robić bardzo dużo wariacji po to, żeby ułożyć posiłek tak, jak pasuje naszemu użytkownikowi i tak, jak chcemy mu dać. Co dalej? Tutaj mamy w takim razie granolę, ale ona może iść osobno, bo jest sypka zamknięta w pudełeczku, yy, nic się nie stanie. Możemy do takiego pudełeczka też przygotować jogurt, bo ono też będzie szczelne i to możemy wrzucić do, e, też do lunchboxa, żeby wszystko mieć w jednym miejscu, żeby dziecko taki lunchbox, który zabierze ze sobą jako walizeczkę, bez problemu mogło mieć przygotowany. Nie przemyślałam sprawy braku talerzyka na łyżkę, bo jej na wizji nie obliżę, ale tutaj, proszę bardzo, przelaliśmy trochę jogurtu. Przerzucamy i wkładamy do naszego lunchboxa. Trzyma się, trochę mocniej trzeba, ciach i jest zmieszczone, nie ma żadnego problemu. Dodatkowo, tak sobie myślimy, fajnie by było, żeby zjeść na przykład trochę owoców. Borówki, marcheweczki, truskawki, to wszystko możemy włożyć do lunchboxa i jednego, i drugiego. I za pomocą przegródki, którą mamy tutaj, możemy rozdzielić te strefy. Na przykład tutaj chcemy, żeby jedzenie było różnorodne. Wrzucamy tu trochę marchewek, a obok bez problemu trochę truskawek. Obie te rzeczy się mieszczą, obie jakby nie będą na siebie przeciekać, nie będzie żadnego problemu z tym, co się e, tutaj dzieje. To zabiorę. Możemy jeszcze tutaj zabrać i dopasować na przykład sezamki. Fajnie. Nie chcemy, żeby były takie obśrumpane. Bierzemy je do naszych pudełeczek. Te pudełeczka są super, bo można je składać w ten sposób. Można je wsunąć jedno w drugie, dzięki temu są szczelne. Można je też zawijać i mieć z nich małe miseczki, do których też możemy wrzucić, możemy je wrzucić do lunchboxa i na przykład tutaj nasypać trochę borówek. Te miseczki silikonowe są w ogóle super, bo to jest też na nich narysowane. Je można wrzucić do piekarnika, w związku z czym możemy w nich upiec na przykład śniadaniową mafinkę i potem taką mafinkę od razu w tym podać dziecku czy włożyć dziecku do lunchboxa. Jak ktoś nam mały użytkownik nie lubi sobie brudzić łapek e, owocami, żaden problem. Po to mamy właśnie te małe widelczyki, które możemy zresztą zgodnie z modą e, japońską, gdzie przygotowywane są przepiękne bento i na szczęście to do nas wchodzi, więc jest opcja, żeby jakby jak najwięcej tak działać. Możemy wbić w każde nawet osobne owoce po takim widelczyku. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda. I tu mamy naprawdę przygotowany super posiłek. Tu mamy jogurt, marcheweczki. Nie zmieściła nam się granola, nie ma sprawy, bo mamy ją w osobnym pudełku. Także tutaj przygotowujemy to dokładnie jak chcemy. Mamy ze sobą na wynos, mamy rzeczy, które nam się nie pomieszają, nie zepsują. Możemy korzystać i z tych pudełeczek, i z tych pudełeczek. Tu możemy też zmieniać, wyciągać. Do takiego pudełeczka możemy na przykład do kina jako zdrową przekąskę wrzucić sobie trochę Nerkowców z żurawiną, akurat bardzo zdrowe, bardzo fajne. I takie pudełeczko można wrzucić nawet do torebki. Ono nam się przecież nie otworzy. Możemy to mieć ze sobą wszędzie, po to, żeby mieć dodatkową awaryjną przekąskę. Możemy też mieć przygotowane e, suche przekąski, takie typu właśnie żurawina. I tutaj ciach, ciasteczka w zwierzątka. Wiadomo, że rzeczy, które są zwierzątkami, są zawsze fajniejsze. I na przykład, jeżeli robicie meal prepy i przygotowujecie jedzenie i nie chcecie tracić na to czasu na co dzień, to takie pudełeczka, przez które widać, co jest w środku, przygotowujecie je sobie i później tylko podczas robienia posiłku wyciągacie, macie gotowe, wrzucacie do lunchboxa albo wrzucacie obok lunchboxa, można to zawsze zabrać ze sobą. Więc jeżeli o to chodzi, to faktycznie te lunchboxy i możliwość jakby szuflowania nimi i przekładkami, i rozmiarami sprawia, że możemy przygotować co tylko chcemy, przygotować to na zapas, przygotować na przykład właśnie typu upiec coś na szybciej, albo zrobić to w takiej fajnej formie, że dzięki temu możemy to dziecku bardzo ładnie podać i dziecko będzie chętniej jadło. Wiadomo, że jak coś ładnie wygląda, jak jeszcze do tego dodamy karteczkę miłego dnia, albo skarbie chemia nie jest taka trudna, albo będzie super, albo trzymam za ciebie kciuki, cokolwiek dorzucimy do tego lunchboxa, to naprawdę yy, taki posiłek stanie się milszy. Wiemy, że Wy lubicie i, i Wasi e, klienci też bardzo lubią te lunchboxy, ale chcemy właśnie pokazać je tak, żebyście na własne oczy zobaczyli, jak wygląda ich funkcjonalność. No to co? Tu mamy tak. Mamy jabłko, które nam za chwilę e, nieco wygnie tą część, to zaraz Wam pokażę. Mamy tutaj zbożowe batoniki w opakowaniu, ale bez też nie będą robiły problemu. Jak mamy je w opakowaniu, możemy obok wrzucić na przykład sezamki i dalej mamy super. Tutaj mamy bajgla, który jest w naszym kanapniku, żebyśmy mogli go bez problemu jeść, bez brudzenia rąk, bo możemy go sobie wysuwać z tego. I mamy granolę z łyżeczką. No i teraz test na to, o co pytacie najczęściej, czyli to faktycznie jest szczelne. Mam nadzieję, że tu widać, że jabłko spowodowało, że ta część się trochę wybrzuszyła, więc yy, widać, że owoc się nie rozgniata. No i dziecko ten lunchbox może nosić jako walizkę. Boję się teraz, chociaż ja używam tego lunchboxa naprawdę na co dzień i wożę go ze sobą do pracy. I ja wtedy, on w samochodzie robi różne rzeczy. W ogóle popatrzcie, jak on ładnie wygląda, jak fajnie widać, co tutaj mamy. Dobra, wrzucone do tornistra. I ta część, która miała nam trzymać e, półpłynne rzeczy, musy, e, jogurty, czy różne tego typu rzeczy, faktycznie trzyma. Jogurt się nie wydostał nigdzie, mimo że ja naprawdę tym trochę majtałam. On się trzyma w tej kieszonce, no mamy wiadomo, że obrudzoną górę, ale widać tutaj, że jest to e, zrobione szczelnie i to, co nam się e, To, co nas ubru- mogło ubrudzić, to tylko to, co jest tutaj na górze. Bez tego też bez problemu możemy zjeść. Też granola nie jest rozmoczona, bo ona przez to, że jest obok i nie przelało się z jednego pudełeczka do drugiego, to granola jest w fajnej formie. Pokażę Wam coś jeszcze, co robi ten duży lunchbox, bo jak chcemy mieć więcej jedzenia, to tutaj zabieramy osobno ze sobą kanapnik i zabieramy ze sobą jedzonko. Wyjmujemy to, wkład chłodzący i półeczkę i do tej miseczki pakujemy kolejną rzecz, która nam się idealnie mieści. I wtedy mamy jeszcze większy i następny posiłek. Tu pakujemy jogurt, coś tam w miseczce i różne inne sprawy. Do tego bierzemy kanapnik i jesteśmy przygotowani na naprawdę długi wyjazd. Bierzemy to za rączkę, nic nam nie przeszkadza, majtamy i mamy naprawdę super wartościowy posiłek, trzymający się, działający i tak jak ma być. Tutaj wsypałam też różne rzeczy i mamy jogurt w miseczce, borówki w małych miseczkach. Tutaj nie jest na szczelnie do pełna, bo chcę Wam pokazać, ale są, widzicie, jak super wyglądają te widelczyki. Faktycznie można nimi wyciągać później po takiej boróweczce i sobie jeść. A widelczyki w ogóle mają zaokrąglone y, te widełki, co sprawia, że nie poranią nam dziąsełek, ale są na tyle ostre, że się fajnie wbiją. Zamykamy. Znowu bierzemy jako walizeczkę, majtamy tym. Dużo mam w sobie odwagi, że to robię, ale okej, wiadomo. Majtamy, robimy A S M R tutaj do mikrofonu. Otwieramy i proszę bardzo. I tutaj nic nam się nie wylało, nic nam się nie wysypało. Ja tylko odpięłam uchwytek, który też w bardzo prosty sposób można włożyć, więc te opakowania są naprawdę e, dzieciooporne i e, jesteśmy w, nie tak łatwo je zepsuć. Nic się nie połączyło, nic się nie połączyło. Jogurt, który był w swoim osobnym pudełeczku, został w swoim osobnym pudełeczku, a rzeczy, które e, zostały przygotowane, dalej się fajnie trzymają, nic nie wycieka, nic się, żadne smaki się nie łączą. Te lunchboxy są naprawdę super dobre jakościowo i porządne. Ja Wam tutaj zebrałam i pokazuję Wam dwa żółte, bo to jest ostatnio też mój ulubiony kolor, a co? Ale zwróćcie uwagę na to, co mamy tutaj na półce, bo to jest też bardzo istotne. Mam nadzieję, że będzie widać, albo Ola zrobi tak, że będzie widać. Przepraszam za tą nagłą zmianę. Nie jestem przyzwyczajona do gotowania na żywo, ale tutaj popatrzcie, że możemy robić pakiety i komplety kolorystyczne. Możemy sobie dobrać butelkę termiczną, mniejszy czy większy bidon i zestawić go z lunchboxami. Dzięki temu możecie stworzyć swój ulubiony zestaw biboxowy, śniadaniówek, które są naprawdę porządne, szczelne, a do tego śliczne. No i jak macie jeszcze do tego naklejki z Nebulous Stars, to możecie sobie spersonalizować tak, jak chcecie.